Yo, siemano, z tej strony Hybryda i witam Was bardzo serdecznie, kochani, w kolejnym filmie na kanale Hybryda i Ćwiek. I słuchajcie, ogółem to jest pierwszy film e, mojego autorstwa bez Ćwieka, także witam Was bardzo, bardzo serdecznie. No i co, jak widzicie tło, jak widzicie miniaturkę, to tak naprawdę wszystko, to dzisiaj sobie zagramy w War Thunder. Tylko wiecie, ja nie jestem najlepszym graczem, ponieważ War Thundera gram, nie wiem, z parę tam razy u Ćwieka i tak naprawdę to mogę powiedzieć, że to będzie mój taki pierwszy raz na poważnie w tej grze. Także słuchajcie, ja już się tutaj przełączam. Jak widzicie, na razie jesteśmy w O B S-ie, wy raczej teraz nie widzicie ekranu i jesteśmy w grze. Także moi drodzy, klikamy graj, zobaczymy tak naprawdę jak pójdzie. Nie jestem dobrym graczem, bo bardzo rzadko gram w tą grę. Tak naprawdę u Ćwieka w ogóle tą gierkę sobie zainstalowałam jakoś wczoraj po raz pierwszy, także zobaczymy jak będzie. No i co? Próbujemy. Nie wiem, zobaczymy. Słuchajcie, jak wypadnę w ogóle, idziemy najpierw do punktu A, a ja sobie pójdę do punktu B, bo, bo czemu by nie. Także widzowie, zobaczymy jak będzie z tą nagrywką, zobaczymy czy Wam w ogóle przypasuje ta gierka i dajcie znać w ogóle w komentarzach, co myślicie. Dobra, słuchajcie, jak widzicie, jesteśmy już w grze. Tam jakiś sobie nasz ziomek yy, stoi. Co on robi, to ja nie wiem. Yy, nie wiem właśnie, czy mnie od razu rozwalą, bo ja nie jestem najlepszym graczem, będę szczera. Ale zobaczymy, kochani, jak mi pójdzie. Yy, rzadko gram w tą gierę, także troszkę się obawiam, jak to będzie wyglądać. Ale, ale no, no trudno, po prostu zobaczymy. I co, idziemy sobie do punktu B. Troszkę się boję, bo jestem w tym miejscu jedyna, więc trochę się boję, że będą to jakieś e, wrogie czołgi i źle to się dla mnie skończy. No ale kto nie ryzykuje, ten, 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 ten coś po prostu. Okej, wrogowie mogą przyjść z tej strony, albo i też z tej strony, więc mamy taki mini podgląd. No i co, kochani, przejmujemy sobie strefę B. Już chyba na mapie widać, że jakiś typ do mnie podjeżdża. I zobaczymy tak naprawdę, jak pójdzie. Gdzieś tutaj mapa mi pokazuje, że zaraz... O, dobra, strefa zajęta, ale pokazuje mi się, że jakiś czołg tutaj wyjedzie. Chyba, no nie? Yy, że czołgi wrogie jadą tutaj gdzieś na mapie i jak widzicie, trochę nie ogarniam. O, cholerka. Dobra, to akurat ogarnęłam, że mamy tutaj... O, dobra, mamy asystę. Ten, trochę się stresowałam, bo nie wiedziałam, że ten typ nagle wyjedzie. Z tego co widzę, to teraz będziemy bronić terytorium. I widzę, że na mapie mam bardzo dużo tam czołgów wroga, co troszeczkę mnie stresuje, będę szczera. Obawiam się, bo widzę, że ziomek jest mega blisko tych czołgów. Spróbujemy tutaj. Okej, trafiliśmy. O, cholerka.
Aha. I y, rozwaliliśmy tutaj. No i mamy asystę, okej. Troszeczkę się zrobiło gorąco, ale tak naprawdę y, mamy spoko, nawet nam idzie, tylko że mamy jeszcze, słuchajcie, strefę C do zajęcia i e, nie wiem właśnie, czy opłaca nam się ją zajmować, czy może po prostu, że tak powiem, bronić terenu, ale to już się zaraz okaże. Tutaj mam jakiegoś czołga, tutaj mam jakiś czołg chyba wroga, teraz będziemy go szukać. O, i chyba już nie ma go? Nie, dobra. No i ten typ to jest jakiś, słuchajcie, jakiś typ, o co on po prostu jest jakimś speedrunnerem, on każdego zwala, ja nawet nie wiem, co się dzieje. Mm, więc widzowie, ja, ja, ja dopiero zaczynam tą grę. I pyk, i pyk, i pyk, typ nie trafił. I wybuch chyba. Chyba wybuch. O kurde. Okej, trafiliśmy go. Trafiliśmy go. Trafiliśmy go. I nie trafiliśmy. Błagam. Co się stało? Dlaczego ja nie umiem go trafić? Przepraszam, widzowie. Aha, bo lufa za daleko, czy... Dobra, ten typ, słuchajcie, ucieka. My go będziemy chyba gonić. <laughs> No. Także wybaczcie, jakbym nie ogarniała, ale naprawdę bardzo rzadko gram w tą gierę, także wiecie, to są takie moje początki z tą grą. Ja się dopiero uczę, proszę Państwa. Ja się dopiero uczę, także zobaczymy. Um, no, z tego co widzę, no to nam bardzo dobrze idzie. Tylko wiecie, wydaje mi się, że te pierwsze gry to będą dość takie jednak proste. E, nie, nie znam się na tym za bardzo i nie wiem, czy ja gram z prawdziwymi graczami, czy z botami. W każdym razie wygraliśmy. Myślę, że sobie jeszcze jedną rundkę na pewno polecimy, ponieważ ja nie do końca ogarniam tę, tej gry, nie wiem, jak to jeszcze dokładnie działa, więc zobaczymy. Nie wiem, tutaj mam jakieś rzeczy, jakieś asysty, coś tam, coś tam. Byliśmy top cztery, no nie najlepiej, ale powiedzmy, że do przeżycia. Mm, nie wiem, tutaj można coś zbadać, czy, czy, czy coś. Ja nie do końca rozumiem, jak to wszystko działa, ale zbadajmy sobie tego czołga. Ten czołg będzie teraz chyba nam się badać, chyba, bo nie, nie ogarniam, jak to jeszcze wszystko działa, ale mniejsza, to się potem ogarnie. Słuchajcie, lecimy sobie z mm, kolejną grą. Yy, halo, halo, czemu? A to tak się klika, no. Bo słuchajcie, ja mam kamerkę internetową, ona by po prostu zasłania cały podgląd, także no. Okej. Gierka nam się, słuchajcie, wczytuje. Zobaczymy, jak pójdzie. I właśnie dajcie znać koniecznie w komentarzach, co sądzicie o tej serii, o tej gierce, czy w ogóle mówicie, że jest sens, czy, wy, czy wam się to w ogóle, słuchajcie, będzie podobać.
To jest takie, wiecie, dość ważne, bo rzeczywiście, no nie wiem, czy Wam będzie taki content odpowiadać, ale mniejsza. Jedźmy sobie tam do przodu. Bardzo dziwna ta mapa, nie podoba mi się, bo jest bardzo przestrzeń, jest taka duża i bardzo wolno się tutaj poruszamy, a z tego co widzę, no to przestrzeń jest ogromna, także tak troszeczkę słabo, ale dobra, zobaczymy jak będzie dalej. No i co, kochani, jedźmy sobie. Już ziomek bardzo szybki jest, szybszy ode mnie, ale już zaraz sobie zajmie strefę A. Trochę się boję, bo to jest tak, no przez tą otwartą przestrzeń, no to tutaj mamy y, bardzo duże prawdopodobieństwo, że do nas y, czerwoni podjadą i czy to nie jest czerwony, czy to tylko mi się zdaje? O, rzecz, no to jest czerwony. To jest parę, ale trafiliśmy typa. I się by przydało go trafić jeszcze raz. Okej. Trafienie krytyczne, chyba dobrze to oznacza. I trafiliśmy, nie, nie, nie trafiliśmy. Widzowie, nie wiem, co ten typ robi. Yy, wyeliminowana załoga, wspaniale. Tutaj mamy kolejnego typa, tylko wiecie teraz, żeby do niego trafić. Yy, trafiliśmy, ale leciutko, bo on jest, ten typ jest bardzo daleko. Także, dobra, kolejne trafienie. Wyeliminowana załoga, dobrze, kochani. Okej, orzesz, yy, ten. Yy, bardzo dużo do nas czołgów leci. Yy, że tak powiem, za dużo. Yy, ten nasz typek się strzela, mamy asystę. Byłoby dobrze, tylko nie wiem, co mi się dzieje z celownikiem chyba. Jakby mój czołg jedzie chyba. No mniejsza, o, kolejnych. Mamy kolejny czołg. Nie trafiliśmy. No bo jakbyśmy mieli trafić. I tutaj się już trochę robi gorąco, bo bardzo dużo do nas czołgów podjeżdża, co mi się bardzo nie podoba. E, o, kurde, rykoszet poszedł, szkoda. O, rozpalenie, wspaniale. No i już mamy, po... dobra, mamy asystę. Już po czołgu, po naszym wrogu. Okej. I kolejny czołg. Nie wiem, czy to dobrze, że my tak tutaj stoimy, ale trudno. Podpalenie, wspaniale. Niech nasi sobie walczą, a my sobie będziemy rozwalać ich. Okej. No i co, widzowie? No i podoba mi się to bardzo. O, kolejny czołg, tak? Nie wiem, co my robimy, bo my tutaj stoimy totalnie na ich wylecie z bazy. Myślę, że możemy trochę irytować ziomeczków, ale trudno, no. Tak się zrespili, nie, na, nie moja wina. Okej, strzelajmy do niego. Kurde, ciężko tak trafić, bo to jest bardzo daleko, o kurde, bardzo daleka odległość i trafiliśmy go. Chyba typa to zabolało, coś mi się zdaje. Trafienie.
I typek nam, no już nie ma typa z nami, fajnie. Okej. Mm. No i wygrywamy. Także luz, rozwalamy czołg za czołgiem, bardzo mi się to podoba. Nasz ziomo chyba zasłonił inny czołg, także spróbuję mu może jakoś pomóc. No nie, no ja prawie nic nie widzę tutaj, widzowie, ale trafiliśmy i wyeliminowaliśmy załogę. E, słuchajcie, ja nie wiem, czy, to, czy ja w ogóle robię tutaj dobrze, że tak stoję na wylocie z bazy. Ja nie wiem, czemu ja ciągle ich e, wyeliminowuję, czy to dlatego, że nie wiem, ja jestem jakimś bogiem, czy, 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 czy coś, ale bardzo mi się podoba, jak na razie to idzie. Także mam nadzieję, że tak zostanie na razie i, i będzie dobrze. Tutaj nie widzę żadnego typa, który by się respił. I patrzcie, jak tutaj w ogóle jest dużo czołgów rozwalonych. Wydaje mi się, że po prostu mogliśmy ich nieco wkurzyć <laughs> przez to masowe e, rozwalanie czołgów. No ale no nie kazałam ich wybierać tego spawna. Nie wiem, czy w ogóle mi się teraz opłaca, bo i tak pewnie zaraz, że tak powiem, wygramy. <laughs> Chociaż oni zajęli C, więc to mi się troszeczkę nie podoba, ale i tak uważam, że mamy wielką przewagę i możemy sobie tak powoli e, do punktu C jechać, który jest przejęty przez niefajne czołgi. Czy tutaj nikt nie wyjeżdża? Tutaj nikt nie wyjeżdża. Możemy sobie na spokojnie, kochani, pojechać. Okej, no i słuchajcie, wygraliśmy, także świetnie. pięć asyst, trzy cele naziemne, zniszczone, wspaniale. Okej, i zastanawiam się w ogóle, jak długi powinien być ten film, bo jak widzicie te... Mm, bo jak widzicie, słuchajcie, te gry nie są tak naprawdę zbyt za długie. Yy, dobra, mam top trzy, także fajnie. Nie właśnie jakie filmy, jakie powinny być długości, takie króciutkie, czy może y, troszeczkę te filmy powinny być dłuższe. No tutaj to akurat nie powiem, bo nie mam pojęcia, ale mniejsza. I tutaj mamy coś takiego i możemy nacisnąć badaj i... A, i to zbadaliśmy, możemy kupić chyba. Chyba tak. E, najlepsze jest to, że wiecie, widzowie, ja nie do końca w ogóle ogarniam, jak możemy tutaj... Mm, jak możemy tutaj... E, z, jak możemy tutaj, słuchajcie, zdobywać inne czołgi. E, nie wiem, jak to działa, więc no. E, chyba że ja po prostu teraz te czołgi buduję. Chyba że, że tak to działa. Wydaje mi się. W sensie, wiecie, widzowie, nie jestem za bardzo pewna, bo robię to pierwszy raz w życiu i niby jakby, czy to działa tak, właśnie napiszcie w komentarzu, że ja badam to w modyfikacji, czy to, to właśnie działa tak, że ja mam czołg i jakby ja buduję czołg, czy to działa jakoś inaczej? Aha, ja mogę zmieniać kraje, tak? Nie.
Tak, nie. Dobra, widzowie, ja nie ogarniam tej gry, przepraszam was bardzo, ale po prostu ja się, ja się dopiero uczę, że tak powiem. Jestem ciekawa, jak mogę zdobywać czołgi, ale dobra, słuchajcie, rozegramy sobie jeszcze jedną gierkę i to będzie, myślę, że koniec, bo też nie wiem do końca, jak, jak to nagrywać jeszcze te gry. Jeszcze nie mam takiego doświadczenia z nagrywania gierek, więc dopiero się uczę. I okej, słuchajcie, ta mapa jest duża, co mi się bardzo nie podoba, <laughs> ale dobra, trudno, słuchajcie, do przeżycia. Mm, dobra. No i co, zobaczymy, jak nam pójdzie. Ostatnio było bardzo dobrze, ale słuchajcie, pamiętajcie, że każda runda będzie coraz to cięższa, także zobaczymy. Myślę, że my teraz sobie możemy... Coś się stało. Oj, ten necik zawodzi niestety. Oh no, nie podoba mi się to, ale dobrze, widzowie. My teraz możemy pojechać, pojechać tam, czyli do naszego punktu A i porozwalać parę czołgów. Nie wiem czemu, ale nasi nadal siedzą na bazie, to też mi się nie do końca podoba, ale no trudno. No i co? Zobaczymy, jak nam pójdzie. Na razie y, ani ja nie wygrywam, ani nie przegrywam. Y, nie wiem, co to znaczy, ale znak na mapie pokazuje, że coś miga tam, czyli, ym, czyli no, nie wiem, co to oznacza, moi drodzy widzowie, ale tutaj już nas, nasz punkt jest przejmowany, także ja sobie, ja się tutaj usadowię i będę patrzeć, czy żaden wrogi czołg nie nadjeżdża. Strefa A, no już jest zajęta, także fajnie. I zastanawiam się, słuchajcie, czy tutaj może zostać? Właśnie, czy nie bronić? Czy ich tutaj nie bronić? E, czemu tutaj się coś pali? Nie wiem, ale mamy wrogie czołgi na horyzoncie. O kurde, rzeczywiście, widzowie, trzeba ich rozwalić. Oni chyba tutaj do nas jadą, troszeczkę się boję, powiem szczerze. No i trafiliśmy, oni to... Coś mi się zdaje, że ciężko będzie ich trafić. Ale jednostka zniszczona, okej. Yy... Okej. I, i, i kolejne czołgi mamy, super. Trafiliśmy. Ziomo teraz nie będzie mógł się ruszać. Rozwalenie. Strzelamy. Trafienie. Jeszcze oni żyją. Nie mam pojęcia jak. Yy... No i mamy asystę. No i tutaj mamy kolejne, słuchajcie, wrogie czołgi. Ja już nie mam siły. I nie wiem, czy to będzie wyglądać, że po prostu będziemy się tak napatrzeć. Ja nawet nie wiem, co oni próbują zrobić, bo i tak w sumie nie mają za bardzo szans. Wyeliminowana załoga.
Okej, czołg sobie tutaj jedzie, ale chyba za bardzo nie pojedzie, bo nie ma szans. Tak naprawdę. Pyk. Chcę trafić po prostu. E, czemu ja nie mogę... O, dobra. Strzeliliśmy. Oni tutaj do nas jadą. Trafienie krytyczne, dobrze. Okej. Ja nie wiem, czy oni są jakimiś botami, że we mnie nie trafiają, nie mam pojęcia. W każdym razie, słuchajcie, załoga wyeliminowana. Oj, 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 a tutaj mamy jakiegoś czołg, jakiś czołg i... No i wyeliminowaliśmy ich wspaniale. Tutaj mamy kolejne czołgi. Yy, dobra. Yy, ha, chyba ktoś nas trafił w działo. Chyba bardzo teraz dostaliśmy, wydaje mi się troszeczkę, więc oj. Oj, oj, oj. Dobra. Okej. Jo, moi drodzy! Wyeliminowaliśmy ich, ta, ich od razu, więc super. Okej. Co ja mogę robić? Nie mam pojęcia. Nie wiem, moi drodzy, jesteśmy tutaj jedynym czołgiem z tej strony, więc aj. Ale dobra, możemy próbować wyeliminować kolejne czołgi. Ja nie wiem, czy to rzeczywiście ta gra jest tak łatwa, ale wydaje mi się, że po prostu to przez to, że jeszcze nie grałam dużo rund na tym koncie i w ogóle, także myślę, że po prostu do, na początku będziemy mieli dość prostych przeciwników. Okej, idziemy, tutaj do mnie jedzie. E, dobra, trafiliśmy go troszkę. On chyba teraz nie będzie mógł strzelać, przynajmniej tak mi się wydaje. I wyeliminowaliśmy ich wspaniale, wspaniale, wspaniale. I kolejny czołg, okej. Był i, i znikł. O, żeż, dwa czołgi, okej. Zapowiada się, kochani, niezła zabawa, wspaniale po prostu. I mogę w tej chwili zamienić się w samolot. Czy mi się to opłaca? Nie. Czy to zrobię tak? Yy, I chyba niczego nie zrobiłam. Bo... No dobra, mniejsza. Hmm. O cholerka. Jaka... Jakie brzydkie czołgi, nie podobają mi się. Takie... Takie troszeczkę jakby, że tak powiem, niezbyt fajne. Jakby chciały troszeczkę mi zrobić krzywdę, co mi się bardzo nie podoba. I już tutaj nie mam czołgów, tak? Dobra. A my nadal, słuchajcie, sobie stoimy. Nie jest jakoś źle. Nadal w tej samej miejscówce jesteśmy. Nadal punkty zajęte. Tak naprawdę już kwestia czasu, zanim przejmiemy cały teren. No i jak mówiłam, słuchajcie, wygraliśmy, także super.
No i co, kochani? Ja się jeszcze tak muszę na chwilę przenieść, ale moi drodzy, mam Wam bardzo ważną rzecz do powiedzenia pod tytułem. Słuchajcie, to jest koniec tego filmu. Bardzo Wam dziękuję. Jestem ciekawa w ogóle, jak to wszystko wyszło. Troszkę się stresuję, ale dobra, zobaczymy. No i kochani, na kanale, jak już przedtem wspomniałam w pierwszym filmie, właśnie dzisiaj jest poniedziałek, czyli dzisiaj ja wrzucam filmy, w środę powinien pojawić się film od Ćwieka, a może w sobotę będzie nasz wspólny film, ale tak naprawdę to czas pokaże. No i co, możecie zostawić łapy w górę, subskrypcję, z dzwoneczkiem oczywiście, no i napisać jakiś miły komentarz, albo niemiły, kochani, jak chcecie, zasięg, no to mua, wszystko się przyda. Do zobaczenia, no i widzimy się w następnym filmie. Narka.